Dzień dobry, środa dwudziestego ósmego lutego. Witamy się z Wami z nieco zachmurzonego Śląska. Nie pada, dziesięć stopni na termometrze. Słońce jeszcze co prawda jakoś nie świeci mocno, bo nie ma jak się przebić przez te chmury, ale może się coś wyklaruje, także... I teraz tak sobie myślę, gdyby nie rok przestępny, to dzisiaj byłby ostatni dzień lutego, jutro pierwszego marca. No ale niestety, jest rok przestępny co cztery lata, więc jeszcze jutro mamy luty, no i pojutrze pierwszy dzień marca i idziemy coraz to bliżej w kierunku wiosny, która, jak już wiecie, zagościła trochę wcześniej u nas, wyjątkowo w tym roku. Nie? Dzień dobry.
Dzień dobry, tak. Racja, zgadza się.
No, także, także tak to wygląda, chociaż popatrzcie, tu już słońce próbuje się po tej stronie nieco. Marzenka tu miała małą rozkminę na temat roku przestępnego, że co cztery lata i tak dalej. Wiecie co, do tej pory było zawsze tak mówione, że rok przestępny to ten zły rok, bo tam się coś złego dzieje. No takie, że tak powiem, ploty się zawsze gdzieś tam gadało. Ja tam w to nie wierzę, szczerze powiem. Jest rok przestępny i tyle, nie? Rok jak... Matko, ja teraz patrzę, co Marzena robi, ona wsiada do tyłu i tutaj zasiaduje na fotelu. No nieważne, w każdym razie ciepło jest, przyjemnie. Normalnie czuć wiosnę w powietrzu, a myśmy podjechali tu pod Aldika po paprykę. Chociaż nie wiem, czy ją kupimy, czy będzie, bo piszecie, że tej papryki nigdzie nie ma. No to się okaże. Ma być jeszcze w promocji dodatkowo, także zobaczymy co i jak. Dobra, my idziemy do sklepu, wam życzymy miłego dnia i widzimy się później. Może w sklepie? Na papryce? No już z daleka widziałem. Tyle zostało po, po papryce. Można sobie zabrać w gratisie. Na całe szczęście jeszcze w okolicy jest jeden Aldik, więc tam skoczymy i zobaczymy, czy będzie. Tak też bywa. Niestety, Marzena, po papryce zostało już tylko opakowanie.
Mhm.
Kartonik. No.
Dobra, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma papryki, ale śledziki Marzenka bierze.
Tak, biorę te śledzie. One ostatnio i wczoraj wy, wykończyłam, że tak powiem.
Słuchajcie, te śledzie też, też są dobre.
Tam były jeszcze takie trzy, takie trzy kawałeczki. One są przepyszne. One nie są zasłone, fajnie doprawione.
Jak mnie smakują śledzie,
Tak, i to nie jest tak, słuchajcie, że, bo często jest, że wiecie, śledzie są po brzegach wyłożone, a w środku nawalona cebula. Jest naprawdę sporo tych śledzi.
i to markowe śledzie takie są, często gęsto
Często gęsto, także fajnie są doprawione. Akurat teraz nie są w pro, promocji, bo ostatnio one były w promocji i też szybko zniknęły.
w oleju.
A wiesz, kiedy były w promocji? Bo...
Jak papryka nie była w promocji.
Nie, nie. One były w promocji przed, y, czekaj, y, śledzia, śle, na śledzia i potem jest środa popielcowa, no.
A,
I wtedy były w promocji, zniknęły wszystkie, no ale nie, trudno, biorę je.
a tu są jeszcze w takiej wersji.
Ale to są śledzie po, po wolińsku. A nie wiem, co to znaczy.
A może weźmiemy na spróbowanie?
Chcesz przetestować? Chyba, czekaj, ale nie wiem, czy są.
Także bierzemy na spróbowanie takie śledziki. I słuchajcie, tu nie, bo jeszcze, słuchajcie, kupowaliśmy tu płaty.
Nie, to nie są ten, to inaczej to. To są w zalewie.
Płaty na rolmopsy.
Rolmopsy.
No ale dobra. A właśnie, wiesz co jedna pani pisała mi? Że tu co oglądałem te sardynki w takiej puszce.
Nie, nie wiem. Ja już, aha, ja nie wziąłam.
O, tak będzie lepiej. Sardynki w puszce, one są po prostu przepyszne podobno. Sardynki czy... Nie, to nie są sardynki, to są te. Nie sardynki. O, szproty, a nie sardynki, że są podobno przepyszne. Ja wam powiem, też wezmę na spróbowanie taką jedną paczkę, bo ostatnio oglądałem, ale nie wziąłem. Ostatnio jakoś mam fazę, że oglądam, oglądam, a nie biorę. Także takie coś jeszcze sobie spróbujemy. Co jak. O, widzisz to? Podobno są przepyszne. W oleju.
A co to jest?
Szproty w oleju.
Mogą być dobre.
I wiesz co jesz.
Kurczę, wiesz, ja bym dzisiaj chyba, ja dzisiaj je na śniadanie.
Na śniadanie.
Z taką cebulką.
To bierzemy. Bilecik jest. Jedna godzina za darmo. Akurat tu przy Parku Śląskim to już nie postawili na dwie trzy godziny, tylko na godzinkę. Zrobić co zrobić i wiecie. Wypad. A tak to trzeba opłacić. Nie wiem, ile nawet kosztuje. Dobra, idziemy drugie podejście do po paprykę. Może się tu uda kupić. A jak nie, to jedziemy do domu na śniadanie. Tyle w temacie. Kupimy kiedy indziej. Wiesz o tym, że tu jest tylko parking na godzinę?
Tak?
<clears throat> Za darmo?
Na czas zakupów, nie?
Mm, nie, ale tak jest przeważnie dwie trzy godziny, nie? W sklepach. Zamknięte? Ale to nie nasze. Już myślałem, że u nas się coś włączyło. Dobra, idziemy. Czy wy to widzicie? Jest i ona. Papryka pieczona. <laughs> Cóż za rymy się zrobiły. No to bierzemy. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z dwa słoiczki się weźmie. Będzie jeden tu, drugi tu. I będzie idealnie. Popatrz, jest papryczka.
No co, zadowolony, tak?
Pewnie.
Znalazłeś.
Ale szału nie ma. No gdzie nie, no dwa są takie.
Nie no, bez przesady. Nie no, ile zabierzemy? Dwa.
Dwa!
No, bez przesady.
No bez przesady. Dobra. To jeszcze jakieś może warzywka. Chociaż pomidory tam są, nie? Z tego co ja kojarzę jeszcze. A, słuchajcie, ja wam w ogóle nie mówiłem. Dzisiaj będzie kapusta wykorzystywana.
No może wezmę sobie od razu tą kapustkę.
Tak, bo dzisiaj Marzenka robi gołąbki.
To jest młoda kapusta, to nie, bo ona jest mała. Chociaż, nie?
Mięciutka będzie.
Będzie mięsiutka i zrobię, ale to będą takie mini, mini gołąbeczki wtedy.
No to, to zjesz wtedy osiem takich.
Ale czekaj, tu jest taka większa.
Dylematy a la Marzena. Którą kapustę wybrać?
Nie.
Nie, no to jest ładna ubita duża.
To też jest dosyć spora, dobra.
Po dziesięć złotych, nie, dziewięć złotych ta kapusta jest.
Dobra, to już nie ma odwrotu.
Nie ma. Pomidorki ładne. Ale jeszcze w domu są pomidorki. Dobra, to co, idziemy dalej?
Tak.
No to idziemy dalej szukać, szperać. Może coś ciekawego jeszcze się wyszpera.
Oczywiście przepis na gołąbki znajdziecie u nas. Ja wam potem to tutaj za chwilę dam, podeślę co i jak. Polecamy, bardzo pyszne, rewelacyjne, także szybkie, proste do zrobienia. Nic tylko kupić kapustę, mięso i robimy gołąbki. Tak przy okazji to tu już jest świątecznie słodyczowo. Jeszcze dzisiaj będzie akcja poszukiwania jajeczek, bo już piszecie, że są, ale to nie te akurat. Ani nie te, tylko te co zawsze. A tu mi się rzuci, rzuciły w oczy jajeczka cukrowe. Pamiętam, jak było się, jak byłem dzieckiem, to głównie takie dominowały wtedy. Jakoś średnio mi podchodziło, bo to twarde, no ale było, nie? Jak nic nie było, to i było to dobre. Oj, to też kojarzę za dziecka. Taka galaretka, tylko była trochę inna wtedy, ale ten sam kształt miała i taką formę. Galaretki takie owocowe. Herbata już przygotowana w dzbanku. Śniadanie gotowe, powiem wam. Szprotki, szprotki, dobrze mówię, <clears throat> smakują obłędnie. I to jest chyba kolejny produkt, po który będę jeździł do tego sklepu, bo są rewelacyjne. Do tego oczywiście nie mogło zabraknąć papryki wędzonej na bogato. Wędzonej? Pieczonej, co ja mówię, jakiej wędzonej, to wędzone. Także teraz bierzemy się za pyszne śniadanie. Marzenka też tam sobie przygotowuje, tylko Marzenka stwierdziła, że zrobi sobie, pas, sobie pastę z tych y, szprotów. Także smacznego. Marzenka w tle robi kisiel. To znaczy się z tą... Mm, jak się to nazywa?
Kisiel.
Nie. Szkrubek, o. No po, po śląsku to jest szkrubek. A dobra, nie będziemy Marzence przeszkadzać, a tu proszę bardzo, tak jak mówiłem, wczoraj wspominałem, że przyjdą elementy do naszej łazienki, bo jak wiecie, planowany jest remoncik. Także tu różne rzeczy poprzychodziły. Co to przyszło, to wam za chwilę pokażę co i jak. Oczywiście jedną ręką będzie ciężko, ale tu już coś chyba, o, tu się zdradzi. O, taki uchwycik, proszę bardzo, na przykład. Bardzo ładnie się prezentuje, przynajmniej na zdjęciu. Nie wiem jak w rzeczywistości. No, pojedynczy, bo tam i tak zawsze tylko jeden wisi, a on tak naprawdę i tak wisi głównie na kabinie. To też racja. Tu jeszcze chyba na papier toaletowy. No chyba tak, bo tu nie ma. O, tu jest, proszę bardzo. I szczotka. Ale jak widać, mały bałagan jest, ale to znak, że już jest wszystko przygotowane. Proszę, tak się prezentuje uchwyt na ręcznik. Ja myślałem, że on będzie trochę większy. A on będzie taki, że tak powiem, delikatnie subtelny.
Na papier toaletowy taki wieszak, bardzo ładny. Powiem wam, że myślałem, że to będzie takie bardziej leciwe, a okazuje się, że to jest ciężkie, porządne.
Tak to się prezentuje na żywo. O, bardzo ładne, no.
To jest w ogóle, słuchajcie, marka, nie wiem, czy dobrze czytam, Hans Grohe. My mamy Grohe, tam wszystko.
Mhm, czyli siostr...
Ty...
To jest brat chyba, nie? Czy to siostrzyczka?
No nie, siostrzana firma powiem, ale jest trzy razy tańsza niż Grohe od Hansa.
<laughs> Ale jeszcze na mydło. Aha, to jest na mydło.
Tak, na mydło. Tylko właśnie to mnie zastanawia, tu jest coś nie halo.
No.
Bo ja bym to w ten sposób to ma być, ale jakoś mi się tak nie widzi. Odwrotnie, bardzo w instrukcji trzeba sprawdzić. Tu trzeba zmienić tą gumkę. Ale chwila, jak jest...
Nie no, to chyba tak, bo tak jest na, wiesz.
A, no Hans Grohe jest tak. Czyli tak.
Mm.
No i taka szczotka do W C. Też się ładnie prezentuje. Chociaż nie ma tego wieczka, nie? No ale trudno.
Mm.
Hans widocznie nie daje. Co on tak się trzyma?
Nie no, ona jest jakaś, wiesz, krzywo to włosie się ułożyło tutaj, o, widzisz.
A, a, widzę, widzę.
Dobra, no, ale to kiedy montujemy, Marku?
No, także takie elementy. Nie, no najpierw musi tam mocy urzędowej.
Musi nabrać mocy. Tak, tak.
Grze, boiler już nabiera.
Nabiera już drugi dzień.
Nie no właśnie, no. Pierwszy, bo wczoraj przyszedł.
A to trzydzieści, yy, yy, tak, to minimum. Miesiąc to jest minimum.
No. Nie, ja tam myślę, że słuchajcie, nie żaden miesiąc. To jest zaledwie kilka dni i wszystko będzie gotowe, zrobione. Wiadomo, że najpierw... Nie wiem, czy tu da, da się wejść, bo Marzenka tu swoje szkrupki robi. Najpierw to trzeba zdemontować tą zabudowę, żeby wyciągnąć stary boiler i zamontować nowy. O, tam jakaś komisja się włączyła w tle. Potem oczywiście trzeba będzie to z powrotem zabudować. Wszystko tu wymalować na nowo, zrobić. No i będzie można, to też będzie wymienione, bo z czasem widać, że o, może tak będzie bardziej popękało to wszystko, te obudowy. Te ramki wymienimy na takie same jak tam w salonie, w kuchni, wszędzie będą jednakowe. Także to zniknie, będzie inne. No, chcę jeszcze kupić nową deskę sedesową, bo ta już jest też wiekowa, ale jest oczywiście problem, bo jest stara muszla i jest problem taki, że już nie produkują takich tych desek sedesowych i nie będzie pasowała tak jak trzeba. No ale oczywiście zrobimy coś, żeby pasowała. Trzeba będzie tak dobrać i dokupić. No. Tu oczywiście taka felka będzie też naprawiona jeszcze w tych pracach. No i tyle, nie? A to już widać wszystko już tak, że tak się wyrażę. Zużyte i naczarpnięte.
No i klamka.
A tak, i słuchajcie, klamki trzeba wymienić, bo niestety też tu jest wszystko z nimi super, ale w środku jest taki fantastyczny mechanizm, jakiś taki dziwny, plastikowy, że to po prostu z czasem też się zużyło i niestety się zepsuło. Zarówno tu klamka się zepsuła w łazience, jak i w pokoju też się zepsuła. Dokładnie ten sam efekt, czyli wszystko, że tak powiem, opadło. No, no ale to trzeba kupić nowe, nie idzie samego elementu tego wewnętrznego kupić, tylko trzeba kupić od razu całość, nie?
Tak to niestety się teraz produkuje, żeby... No to jest tak jak słuchajcie z tym odkurzaczem. A, co do odkurzacza, dostałem się maila, że już został wysłany. Czyli zakładam, no teoretycznie może jutro przyjść, ale wątpię. Piątek albo w poniedziałek już będzie nowy odkurzacz, także jest dobra wiadomość. Dobra, ja teraz to biorę, ogarniam, chowam, sprzątam. Marzenka szkrupkuje i idziemy.
Ja też robię i idziemy.
A, jeszcze wiecie jaka misja jest do spełnienia.
Nie.
Misja Wielkanocne Jajko. I tak się prezentują napięte serwetki od Marzenki.
Napięcie.
Napięcie duże, zamiast napięte, zamiast szpilek są wykałaczki i powiem wam, że się spo-, sprawdzają.
Naciągnięte. Tak. No ale widać niedociągnięcia, nie? To znaczy ja, ja już to widzę.
Znaczy, tu jest,
Tu jest za dużo w ogóle, tu gdzieś są różne takie.
ale ta bardzo ładnie wyszła.
No ta też może, no, mm, wiecie.
Marzenko, jesteś zbyt skromna.
Tylko najgorsze, że tutaj teraz jest pełno i do mnie, do mnie się też klei pełno tego, wiecie, styropianu.
A wiesz, że w kamerze nie widać? No, styropian, ale odkurzacz pójdzie i to to ładnie wymiecie.
Także jutro przyjdziemy i zobaczymy. O, kwiaty muszę zabrać.
A właśnie.
Yy, czy to wyschnie w ogóle?
No to może trochę schnąć, bo jest styropian jednak.
Bo to jest dosyć... No, a, a to też trochę...
A tu nie ma tak ciepło dzisiaj.
Dobra, poczekamy.
A co do kwiatów, to proszę bardzo, Michasi kupiliśmy takie piękne, jak one się nazywają? Zapomniałem.
Hiacynt.
Hiacynty. My już na miejscu. Akcja Jajeczko Wielkanocna rozpoczęta. No jestem ciekawy, czy będą. Chociaż piszecie, że u was w miejscowościach są, nawet w Biedronce. No powiem wam szczerze, że ja to nie miałem okazji widzieć. Albo jeszcze może nie wypakowali, bo to tak też często jest, że wiecie, w Biedronkach towar jest na tym, na paletach zapakowanych, albo jest na mm, magazynie. To akurat nie jest Biedronka, więc sprawdzimy. Na pewno tu były w tamtym roku na Święta Wielkanocne, pamiętasz? Jak to przeleciało, Marzena?
Tak, jeździliśmy, szukaliśmy.
Od świąt do świąt.
Marek, szukamy jajeczek.
No, idziemy sprawdzić, czy są jajka wielkanocne, czekoladowe. Z nadzieją. Na dzień dobry jajka, ale nie te, co szukamy. One, z tego co ja pamiętam, w tamtym roku były właśnie w takich kartonach gdzieś tu powystawiane. No ale powiem szczerze, że nic nie widzę. Hmm, za chwilę będę musiał się dopytać, jak nic nie znajdę. Bo to wiecie, pracownicy wiedzą zawsze więcej. O, tu chyba gdzieś były te jajka w tamtym roku, pamiętasz? A teraz to tu cichutko i spokojnie jest ogólnie. No tu już zabawki, to już nie. Idę się zapytać pani. Nic, cisza.
Kiepściutko.
Jeszcze za wcześnie może.
No ale już podobno są, widzisz. I nawet różne smaki, cappuccino pisze się są. Hmm. Dobra, idę się zapytać, nie ma co szukać i łazić tak bezsensownie. No jak się okazało, akcja zakończona niepowodzeniem, bo jajeczek jeszcze tu akurat nie ma. Także może zajrzymy do Biedronki piętro wyżej, co?
A to w Biedronce też.
Bo tu pani sprzedawczyni mówiła, że jedli ostatnio, ale nie, nie stąd, tylko gdzie indziej były kupione. A tu jest Biedronka trochę wyżej.
Mhm. No ale to pani powiedziała ci, w jakim sklepie kupiła.
A podobno są. Nie, no nie powiedziała, nie pytałem. Także zajrzymy jeszcze tam, a że niedaleko, to co nam zależy, co nam szkodzi, nie? No. No niestety powiem wam, w Biedronce też tych jajeczek u nas nie ma. Przynajmniej u nas. Także mówi się trudno, może kiedyś gdzieś się pojawią, to kupimy. Jak na razie jedynie pozostaje szukać i polować na kolejne. Słodycze wszystko jest, ale jajeczek nie ma. No nic. Idę dalej. Jajeczek nie ma, ale za to są ręczniki papierowe. I ja wam powiem, że teraz tak z Marzenką dyskutowaliśmy, taka rozkmina, na temat tego ogólnego bałaganu w Biedronce i ja wam powiem, że to ma pewien sens. Może to wygląda średnio, bo wiecie, taki odbiór jest raczej... Dzisiaj już w ogóle tu było, nie? Wszędzie wszystko wymieszane. Ale ja wam powiem, że ja się na tym łapię, że ja zaczynam, mi się uruchamia taki jakiś instynkt szperacza w tej Biedronce, nie?
Daj.
I gdzie indziej w sklepach po prostu się idzie i się ogląda regały i tak wiecie, człowiek przelatuje, a tu zaczyna się grzebać, szperać. No i wiecie, tu patrzycie, są na przykład gwoździe, śrubki, a tu zaraz obok chipsy wrzucone, a tu jeszcze czekolada.
A jeszcze najgorsze obok są książki.
Hmm.
Jej.
I ja wam powiem, to ma sens. Chyba ktoś to wymyślił specjalnie, żeby nas wszystkich wrobić właśnie w takie szperanie i kupowanie. Mm. A nie, że wiecie, przypadek, że po prostu jest taki bałagan, bo Biedronka ma bałagan. Także to według mnie będzie celowe, świadome działanie ludzi, którzy odpowiadają właśnie za to, a nie, wiecie, jakiś przypadek, bo w każdej Biedronce, a teraz ja mam wrażenie, że z każdym tygodniem, z każdym dniem ten bałagan <laughs> jest coraz większy w tych sklepach, nie? Kiedyś tylko były palety, a teraz już jest wszystko.
Mm.
Palety, kartony, wszystko wymieszane tak jakoś. No i coś, powiem wam, w tym jest. Wygląda średnio, ale myślę, że tu nie chodzi o wygląd, a bardziej o jakiś cel głębszy. Wróciliśmy do domu, czas na obiad, a dzisiaj, słuchajcie, petarda, czyli żurek mm, z kartoflami, czego chcieć więcej.
Prima sort. Sikala.
No już muszę użyć nowej łyżki.
Proszę cię, to wszystko w domu zostaje wśród swoich, <laughs> więc to i tak się nic nie stanie.
Myślisz, że to zjemy?
No oczywiście, że no taką ilość, proszę cię, to ja sam nakładam.
A tu jeszcze mam.
Chociaż niektórzy twierdzą, że jem jak wróbelek. Takie małe porcje sobie nakładam.
Tak?
No ale słuchajcie, ja wam pokazuję, nagrywam jeden talerz, ale przecież nie będę nagrywał, że jem drugi talerz. Dlatego, no, no dokładeczka musi być, jak tak smakuje.
A, czy tak zwaną dokładkę.
Także mogą być nawet i trzy talerze, jak coś smakuje.
Mhm.
No. Także dzisiaj na obiadek żurek, potem na kolację, słuchajcie, bo spróbuję gołąbka. No.
No, jak będzie dobrze, wyrobi się, to tak.
Mają być malutkie, mówiłaś, nie?
No, wiesz, bo to są liście z tej młodej kapusty, nie są za duże, nie?
No i spoko.
Ale, ale nawet ci powiem, jak fajnie się sparzy, delikatnie.
No.
Także jak sobie obrobię, to one nawet dosyć spore, nie? I kilka ładnych gołąbków nam wyjdzie. No dzisiaj na kolację można sobie zjeść, jutro na obiad. Przede wszystkim to jest ich przeznaczenie, także...
Nie no, trochę myślę, że z tej kapusty będzie tych gołąbków.
No a co zostanie, można zrobić kapuśniaczek taki z kapustki albo na gęsto taką kapustę do kotleta.
Z koperkiem. Mm. Dobra.
Mm.
Tu proszę bardzo, już wpadła ta płyta kamienna. Muszę ją wypalić. No i kiedyś przetestować, zrobić na niej pizzę. Ale nie wiem, czy jeszcze nie będę musiał gdzieś kupić takiej łopatki, bo, bo piszecie mi, że bardzo się z niej źle ściąga, więc dobrze by było mieć łopatkę.
No i popatrz, to jest rzecz kolejna, którą kupuję. Ten tłuczek do...
Ale kiedy ja już chciałem kupić, a ty mówisz, nie, mamy dobry jeszcze.
I tak, on, on w trak...
No bo to jest taki metal, to się wygięło tu, no.
Widzicie? Tak, i ja sobie tłukę, tłukę i tak dobijam i tu już mi...
Za mocno tłuczesz.
Także można, można się skaleczyć, tak trzeba uważać, ale faktycznie. Chodzę i cały czas muszę dzisiaj kupić, muszę dzisiaj kupić. No,
U nas już po obiedzie, ale jakiś czas temu także na spokojnie. Ja tu się zabrałem montaż filmu na kanał Michasi. Już mam całą minutę i dziesięć sekund, także powiem wam, jest dobrze. A tu w tle, proszę bardzo, Marzenka coś się tłucze. Już kapusta sparzona?
no tak, no nie będę jej długo parzyła, już jest dobra. Teraz tylko się...
O, to lada chwila gołąbeczki będą.
<laughs> No nie tak lada chwila, spokojnie.
Tu już przygotowania do farszu. Znicz pokoju. Czy ja George'a słyszałem, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się. Dobra. Znicz pokoju się oczywiście świeci, owocki schodzą. Jeszcze muszę, słuchajcie, George'owi przemycić za chwilę lekarstwo w tym. Ale wiecie, gdzie jest George? George, słuchajcie, siedzi teraz w sypialni pod łóżkiem. Na sto procent, bo go tu nigdzie nie ma, po prostu zniknął. Królik zniknął, jakby go, wiecie, wcięło gdzieś. No ale cóż. Tak to jest z nim. Zatem będzie się u nas zrobiło. A ja wam, słuchajcie, coś jeszcze pokażę. Dzisiaj odkryłem w Biedronce, ale w ogóle jaja jak berety były.
Bo wiecie, że ostatnio jestem fanem Michałków. Nie wiem czemu. Jakoś nigdy mi te cukierki za bardzo nie podchodziły, teraz Michałki mi smakują. Może wiecie, z wiekiem. I patrzę coś takiego. Michałki, wafelek z kremem orzechowym. I tak naprawdę to jest Michałek bez czekolady, tylko ten środek obłożony dwiema wafelkami, tak jak tu na obrazku. No i słuchajcie, biorę, tak mówię, na spróbowanie wezmę trochę, idę do kasy. Oczywiście w kasie nie idzie tego nabić, bo nigdzie tego nie ma, nie? Poprosiłem o pomoc, pani przyszła, szuka, nie ma, idzie do kasjerki obok, nikt nie wie. W końcu poszła do jakiegoś biura magicznego. No i chyba z piętnaście minut i, i to zajęło szukanie. Marzena już mówi, co on tam robi, czy on tam te jajka produkuje, bo ja w ogóle poszedłem jeszcze poszukać jajek do innej Biedronki, nie? Ale nie było. No i w końcu pani się udało ten kod gdzieś znaleźć, no i kupiłem. I powiem wam, bardzo dobre. Zupełnie coś. Także tak to mniej więcej wy-, wygląda. Trafiałem do naszej kuli, yy, kuli szczęścia, zajączkowej czy króliczkowej, jak to woli. No, ale ta kula będzie zapełniona, jak wiecie, jajeczkami. Kiedyś, w przyszłości, jak mi się uda je kupić, nie? Oczywiście. Bo wy piszecie, że u was i w Biedronce można kupić, i w Kauflandzie, i w Carrefourze nawet, a u nas po prostu wymiotu ani jednego jajka nigdzie nie ma. W Dino to nawet jeszcze do, dostawy nie mieli, jak się okazało. Dobra, Marzenka się bierze za te gołąbki, ja biorę się za dalsze montowanie. Na pewno jakaś kawa wpadnie, bo jeszcze dzisiaj, nie no, jedna już wpadła, ale jeszcze druga spokojnie może wpaść bez większego, że tak powiem, problemu. Film na kanał Michasi zmontowany już właśnie się renderuje, trochę to zajęło, powiem wam. dwudziesta pierwsza na zegarze, a ja biorę się za jakąś kolację. Coś trzeba by było wszamać, żeby wiecie, potem nie było nagle głodu, chociaż tak jest późno. A co będzie? Gołąbki. Proszę bardzo, za chwilę wpadnie piękny gołąbek, taki w sosie. Marzenka woli wersję sote, czyli bez sosu. Ja w takich, no jakoś mi takie nie podchodzą. Jakoś taka pusta, sucha, coś takiego, ale w takim sosie, powiem wam, obłędne. I jeszcze się biorę za polerowanie tej szyby, bo widzicie, o właśnie. Bo dużo osób się pyta, jak, czym wyczyścicie tę płytę, że ona się tak świeci, jest taka czysta. No, to już wam mówię. Zwykła ścierka, szmatka z wodą. Pierwsze czyszczenie, a potem drugie czyszczenie to jest na ręczniku papierowym spirytus, taki zwykły spirytus po prostu. I powiem wam, szyba jest idealna. O, wiadomo, że trzeba zmyć to wszystko, co jest takie, proszę, przyschnięte gdzieś tam ten teges. O, o proszę, tak się prezentuje. Widać, że są mazy, wszystko. Teraz ręcznik papierowy. Tu z dozownika to jeszcze z czasu, wiecie, jak byli królowie. O, i teraz wystarczy zrobić pyk i będzie się świeciła idealnie. O. I to jest mój najlepszy patent. Wiadomo, że ona jest porysowana, ale jest po prostu czyściutka. No. Także takie, taki to jest ten patent, jeżeli chodzi o naszą płytę. To ja teraz się biorę za smakowanie, nie, za kolację. Gołąbek wpadnie.